Wszyscy wiemy, co było później. Tak, też mi się to nie podobało, ale ja nie o tym. Od początku nowej kadencji wszędzie słychać narzekanie, że to chamstwo, że to buractwo, że to gorzej niż gimbaza. Owszem, mogłoby być lepiej, ale czy naprawdę jest tak źle i jak to wygląda za granicą? Zatem zapraszam wszystkich na krótkie porównanie. Izba Gmin to kolebka parlamentaryzmu. Brytyjczycy przez osiemset lat wypracowali tak zajebiście wysokie standardy debaty, że my
Kołtuny polskie!
możemy ich tylko podziwiać.
This Prime Minister to talk about morals and morality is a disgrace! I will not tolerate such behavior. Be a good boy, young man! Be a good boy!
Ktoś pewnie powie, oj tam, oj tam, wybrałeś same nietypowe przykłady, a na co dzień jest na pewno nie tak źle. Owszem, wybrane fragmenty są jaskrawe, ale po pierwsze nie wszystko jest mojego autorstwa, po drugie, he, było z czego wybierać, a po trzecie, jak ktoś nie wierzy, niech sprawdzi.
Considerably nicer upholstery.
Ale dobra, jedziemy dalej, bo to dopiero początek. Bunty chłopskie, fronda, rewolucja, deklaracja praw człowieka i obywatela, pierwsza na świecie konstytucja.
Elegancja, Francja jest the best!
Ten pan mówi o migrantach, że płyną, że się topią, że nie mają nic oprócz nadziei. No widać, że ma chłop dobre serce i chce pomóc, ale w odpowiedzi otrzymuje ripostę. W zasadzie to trochę sceptyczny jestem co do nielegalnych nachodźców, ale to już nieważne. Zwróćcie uwagę, jaka gównoburza się rozpętała i wyobraźcie sobie takie coś w Polsce. Ktoś powie, w Polsce nie ma rasizmu, bo społeczeństwo jest jednolite kulturowo. Gdyby byli czarni, żółci albo inni, to na pewno byłby też rasizm.
E, nie.
Dzisiaj rozmawiamy na temat ustawy o związkach partnerskich.
Tak się składa, że mieliśmy paru ciemnoskórych posłów, jak na przykład poseł ziemi łódzkiej John Godson, z pochodzenia Nigeryjczyk.
I ja na ten temat zastanawiam, czego
I choć przyznaję, że w czasach największej patologii zdarzało mu się doznać przykrości, wiele się zmieniło i dzisiaj Polska jest zupełnie innym, gościnnym krajem.
dzisiaj można Jestem przeciwko i będę głosował za odrzuceniem trzy projekty. Dziękuję bardzo.
Natomiast o tym panu nie wiem prawie nic, ale też nie słyszałem, żeby mu się jakaś krzywda działa. Wręcz przeciwnie, dzięki luźnemu stylowi debaty i dystansowi do siebie zyskał ogromną sympatię.
Gdy człowiek się spieszy, to diabeł się cieszy. Pośpiech, pośpiech jest immanentną cechą Republiki Bananowej.
Skoro o bananach już mowa, to...
Pani Aleksandra Karolina Wiśniewska.
której w żadnym razie nie odmawiam polskości, również nie podnosi tego argumentu. Choć przyznam, że obawiałem się, że jakiś pisowski dzban wytknie jej azjatyckie pochodzenie, a donosiciele z P O już rozdmuchają sprawę na całą Europę. Na szczęście tak się nie stało. Bananowe dziewczę owszem skarżyło się na rasizm, ale w czasie kampanii wyborczej. Co do sprawowania obrad, oburzyło się jedynie na ogólną formę.
Tylko naprawdę powinniśmy dążyć do jak najwyższych standardów parlamentaryzmu, a to, co pokazała szczególnie Zjednoczona Prawica w randze ministra, tak, minister Ziobro, minister Czarnek, to była po prostu aberracja. I ja no, pracowałem wiele lat na wojnach i przyznam szczerze, że obserwowałam na przykład negocjacje między warlordami czy watażkami, tak, i często tam, mimo tego, że zdarzają się na przykład morderstwa na tle politycznym, no to poziom honoru, szacunku i dekorum jest dużo wyższy.
A to już kraj, gdzie ręce są integralną częścią aparatu mowy. Włosi słyną z nad wyraz ekspresyjnego wyrażania emocji, także nic dziwnego, że i w ich parlamencie jest głośno.
Devo sospendere la seduta se continuate così, ma non è il modo, ma il modo è, non è il modo, non è.
Najogólniej mówiąc, całe zamieszanie dotyczy budżetu. Nie wiem, o co poszło dokładnie, ale skończyło się na interwencji służby porządkowej. Tak jak na przykład tutaj. Albo tutaj. Znając gorący temperament Włochów, przepychanki mogłyby przejść w rękoczyny, tak jak na przykład tutaj. Jak mówią złośliwi, Ukraina to nasza młodsza, upośledzona siostra. Ten pan to Oleh Laszko, ukraiński Grzegorz Braun, na sterydach. W ogóle to polecam poświęcić chwilę na zapoznanie się z tą postacią, bo facet ma naprawdę niesamowity życiorys. Tutaj zarzuca wszystkim wokół, że jeżdżą po instrukcje do Moskwy i do Brukseli. Pyta również, kiedy zaczną jeździć po instrukcje do Ukraińców i dlaczego jeszcze nie siedzą w więzieniu. Biorąc pod uwagę to, co się obecnie dzieje na Ukrainie, zarzuty współpracy z Rosjanami to naprawdę ciężka obelga, więc nic dziwnego, że takie zachowania to norma. Jednak tłuką się nie tylko nasi wschodni sąsiedzi. Tego kraju nie trzeba przedstawiać nikomu. Kojarzy się niemal wyłącznie pozytywnie, a język śmieszy nawet wtedy, gdy czytane są nekrologii.
Dovolte, než začnu moderovat, vyřídit si jednu zcela soukromou věc. Děkuji. Pan ministr Rath byl předem, pan ministr Rath byl předem varován, varoval jsem ho tiskem, je to moje ryzí soukromá záležitost. Zaslouží si to. Pane ministře, vy velmi dobře víte...
Pane doktore, tady to vyřizovat nebudem. Vy jste mě napadl zbaběle zezadu. Proč jste se mi nepostavil jako chlap čelem? Vy jste zbabělec.
Ktoś powie, oj tam, oj tam, przepychanki, szarpanki, a nawet mordobicia się zdarzają, wszędzie. Ale nikt nie narobił tyle syfu, co Braun.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tak, ja wiem, że niektórzy nie uznają tego sztucznego tworu za państwo, ale o tym innym razem. Pewnie widząc takie akcje, niektórzy z was zadają sobie pytanie:
Co tu się odpierdala?
Otóż demonstruję i objaśniam. Jakiś idiota uznał, że odpalenie świecy dymnej podczas obrad to dobry pomysł. Niestety znalazł następców.
That escalated quickly.
Wkrótce wszyscy zupełnie przywykli, a wielu zaopatrzyło się nawet w odpowiedni asortyment. Problem rozwiązały dopiero drobiazgowe kontrole i specjalne skanery. Na koniec najgrubszy hicior. Wszystko, co widzieliście przedtem, wymięka przy Jordanii. Tak, wiem, że to nie Europa, ale też nie jakieś zadupie.
The M P in question, Talal Al-Sharif, tried to bring the rifle into Parliament chambers but was stopped by guards, so instead fired shots in the hallway.
Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale sam fakt, że typ chciał rozstrzygać spór przy pomocy kałacha, jest sam w sobie groteskowy.
Target, fellow lawmaker Demaidi, was unharmed.
Ale, ale, to jeszcze nie koniec.
The Jordanian parliament had a similar incident last year when one member of parliament threatened his opponent with a pistol while being interviewed by a local T V station.
Podsumowując, nie ma się czego wstydzić ani na co oburzać, bo naprawdę, naprawdę nie ma do tego żadnych powodów. Na świecie dzieją się dużo gorsze rzeczy niż gaśnica Brauna, taniec posłanek czy podskoki Janowskiego. To wszystko, pozdrawiam resztę świata.